Dzień dobry Państwu, nazywam się Jan Sposób, grupa Konfederacja na Rzecz Reform Ustrojowych. Gościmy ponownie u pana Józefa Kamyckiego. Witamy. Jesteśmy z Andrzejem Jędrzejewskim.
Witam.
Panie Józefie, dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o architekturze monetarnej, o pieniądzu suwerennym, o pieniądzu, no, każdy, każdy oczywiście, dla każdego to jest ważny temat, ponieważ pieniądz, no, to jest rzecz, która, na co, którą się na co dzień posługujemy. I teraz moje pytanie, panie, panie Józefie, dlaczego tak ważne jest, o czym się zresztą mało mówi, albo i wcale, hasło pieniądz suwerenny. Co to jest pieniądz suwerenny, co się pod tym kryje, jaka jest jego, jakie są jego źródła kreacji i, i czym się różni kreacja od emisji.
I rola.
Oddaję głos panu Józefowi.
Za dużo pytań jak na początek, ale spróbujemy to powoli jakoś przybliżać się do tego. No, samo pojęcie suwerennego pieniądza zostało wprowadzone przez islandzkiego ministra skarbów Frosti Sigurjónsona w, tej, w tym jego ostatnim raporcie na temat islandzkiego, tak, islandzkiego, na temat zmiany architektury monetarnej w Islandii, która no, została dosyć mocno poturbowana przez y, ten kryzys finansowy, który się dzieje w kraju, y, w świecie.
Islandzkiego.
I jedna z pierwszych w Europie zaczyna y, z tego, jakbym to powiedział, monetarnego uboju rytualnego, prawda, się wyzwolić. Mm, Proszę Państwa, no, jak myślimy o pieniądzu, to nam się wydaje, że jest jakiś Fort Knox, że tam są jakieś sztaby złota i że na każda, tak, podobno tak jest, prawda?
No podobno tak jest.
I że za każdym papierkiem, który my mamy w kieszeni, jest sztabka złota się kryje, że ona tam czuwa i tak dalej, i tak potem, że możemy sobie pójść i wymienić ten y, pieniążek na złoto.
Jest sztabka złota się kryje.
Tak mamy zakodowane w głowie, bo to tak było. Tak było przez setki lat. Ludzie się tym pieniądzem kruszcowym e, posługiwali.
Chyba do dziewięćset trzynastego roku chyba, gdzie chodzi o Stany Zjednoczone.
Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego.
Aha, tak, to mhm.
Wtedy, te, bo wtedy tak, tak Reagan y, odmówił, prawda, wypłaty tych eurodolarów Francji za, za zgromadzone tam papierki.
Reagan zdaje się zrobił.
I proszę Państwa, no, to jest chyba naj, największą tragedią, że, że tak o pieniądzu myślimy. A tymczasem pieniądz teraz To jest kawałeczek papierka, za którym stoi jakieś tam zobowiązanie jakiegoś tam emitenta, czyli rządu, że za te papierki możemy coś, coś kupić. I to jest ta tragedia, że tego nie rozumiemy. Że tego nie rozumiemy. Zmuszono nas. Zmuszono nas w artykule czwartym ustawy o Narodowym Banku Polskim do tego, żebyśmy nie emitowali swojego własnego pieniądza. To teraz musimy powrócić do emisji pieniądza, tak?
Mhm.
Emisja pieniądza tak, to, to było takie działanie władz państwowych, oczywiście banku, które by wyrównywało spadek wartości nabywczej pieniądza na skutek inflacji oraz niedobór środków pieniężnych na wzrost P K B.
Co to właśnie jest? Co to jest ta emisja pieniądza? Może inaczej, panie Józefie. Emisja pieniądza powinna być własnością czy właściwością suwerennego rządu, bo tenże rząd ma zapewnić możliwość obrotu, handlu, wymiany towarowej na rynku, a, a na to, za tą wymianą powinny stać pieniądze. I suwerenny rząd powinien zadbać o to, żeby ten pieniądz był stabilny, żeby miał swoją wartość cały czas, ale miał ciągle pokrycie w majątku narodowym.
Tak, tylko żeby on był. Żeby te papierki, te trybiki, które nakręcają gospodarkę, żeby one były.
No tak.
I yy, yy, nasza konstytucja mówi jasno, że Narodowemu Bankowi Polskiemu przysługuje prawo emisji pieniądza, czyli wyrównywania niedoborów środków płatniczych na skutek inflacji i yy, no może, może odwrotnie, wyrównywania spadku wartości nabywczej, jaką ma ludność na skutek inflacji oraz niedoboru środków na wykup wzrostu P K B. Popatrzmy na liczbach.
Czyli krótko mówiąc, wzrasta produkt krajowy, w ślad za tym powinny się pojawić pieniądze, żeby zrównoważyć ten właśnie przyrost dochodu narodowego.
Krajowy, pieniądze, tak. Dokładnie.
Aby ludność mogła konsumować.
Dokładnie, żeby, żeby ludność mogła konsumować to, co zalega na magazynach.
Żeby ten do, do właśnie.
Tak.
Jeżeli występuje inflacja, to za te pieniądze, które ma ludność, ona mniej może kupić. Znowu na magazynach zalegają pieniądze. Żeby ten obrót był płynny i stały, państwo powinno emitować pieniądz i gwarantuje nam to konstytucja.
Towar, towar.
Tymczasem w artykule czwartym ustawy o Narodowym Banku Polskim ograniczono nasze prawo tylko do emisji znaków pieniężnych, czyli do wydruku znaków pieniędzy, pieniężnych lub bicia monety. A pieniądz jest kreowany w formie elektronicznej i musimy sobie go pożyczyć.
Czyli teraz jeszcze gdyby uściślić. Emisja pieniądza to jest powstawanie nowego pieniądza w ślad za potrzebami rynku, bo na nich się pojawiają towary.
I
Dokładnie.
Kreac-, e,
usługi. I usługi.
I usługi.
kreacja pieniądza jest to powstawanie pieniądza w sumie y, pust-, pustego.
Poprzez pożyczki. Poprzez pożyczki. Tak.
Właściwie może nie tyle pustego, ile pieniądza, który będzie miał swoją wartość w przyszłości, bo te dobra dopiero są...
Albo i nie.
Ja, nigdy nie będzie mieć wartości. To może wytłumaczę tutaj.
Ale zabezpieczeniem są pewnego rodzaju
Tak. Pieniądza brakuje. Pieniądza brakuje, w związku z tym przedsiębiorcy, bo oni najbardziej, że tak powiem, tutaj cierpią, bo zaczynają się zatory płatnicze. Gospodarstwa domowe to mówią w ten sposób, no dobrze, prawda, nie kupię jeszcze dzisiaj, nie wyremontuję, prawda, tam domu i tak dalej, tak potem odciągnę to. Natomiast przedsiębiorstwa są na musiku, one muszą po prostu. I tak samo budżet jest na musiku, on musi. Bo przedsiębiorca wyprodukował, już zapłacił, wziął pożyczki, a, a, to, a towaru nie sprzeda, bo, bo ludzie nie mają pieniędzy, prawda? Zaczynają się zatory, zatory płatnicze. I on wtedy jest zmuszony iść do banku i brać pożyczkę. Pożyczkę pod zastaw tam swoich, powiedzmy sobie, tam nieruchomości i tak dalej, tak potem. I to się mówi, że to jest kreacja pieniądza dłużnego. Czyli żeby wyrównać niedobór, prawda, pieniądza w obiegu, to głównie przedsiębiorcy i Skarb Państwa muszą się zapożyczać. Zamiast wyprodukować ten pieniądz i rozproszyć go w gospodarce, do pojęcia rozproszenia emisji dojdziemy później, prawda, to my jesteśmy skazani na to, żeby ten pieniądz pożyczać.
Oczywiście od banków komercyjnych.
Oba od banków komercyjnych. Czyli tutaj kreacja, czy, czy, już, czy już widzimy różnicę między kreacją a... Czy, znaczy mówi, mówi się tak, emisja pieniądza suwerennego, a kreacja pieniądza dłużnego.
Emisją.
dłużnego.
Dłużnego, tak.
To są te, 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 te dwie rzeczy. I
Czyli, czyli kreacja pieniądza dłużnego jest to kreacja pustego pieniądza, na dobrą sprawę.
dokładnie, pieniądza, który się...
Który nie ma przełożenia na, na dobra, które ewentualnie są na, i usługi są na rynku.
Dokładnie to mówi się, że to jest pieniądz wyczarowywany w powietrza albo pieniądz ex nihilo. Banki mają po prostu taką możliwość, że mogą Dokonać zapisu księgowego, że pożyczają panu, czy panu, czy pani, prawda, pieniądze.
Czy to jest fa- faktycznie kreacja z niczego, wykreowanie, cud, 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 cud natury właśnie.
Z powietrza. Cud natury. Cud.
I teraz tak. E, państwo polskie ma możliwość kreacji. Kreu, kreuje ten pieniądz.
Państwo nie ma, banki mają.
Banki mają.
Państwo nie ma. Państwo mogłoby mieć możliwość emisji pieniądza.
Czyli na jakiej, dobrze, ale na jakiej podstawie bank, yy, Narodowy Bank Polski, inna sprawa, czy on jest polski, czy nie, ale powiedzmy, na jakiej podstawie bank yy, kreuje? Czyli jesteśmy na dwóch polach, nie? Kreacja pieniądza i emisja pieniądza. Na jakiej podstawie bank, Polski bank emituje pieniądze? Co jest, co jest jak gdyby podstawą do emisji pieniądza?
Podstawą emisji pieniądza jest formuła matematyczna, która uwzględnia inflację i wzrost P K B.
Tak.
Czyli tak powinno być. Formuła matematyczna, która no, ma wyrównać, że tak powiem. Ona jest oparta na wzorach Fischera, niektórzy to nazywają wzorami Loka Ricardo. Bierze się, że pieniądz, prawda, ma jakąś tam krotność obrotu, prawda, w gospodarce i wystarczy jedną trzecią, prawda, średnio tak mówię, jedną trzecią pieniądza, żeby wyrównać y, y, potrzeby płatnicze w gospodarce.
Czyli kreacja, kreacja Narodowego Banku Polskiego ma uzasadnienie w P K B.
Czyli
Emisja.
nie, nie, emisja.
E, e, przepraszam, emisja.
Emisja.
Emisja Narodowego Banku Polskiego ma uzasadnienie w P K B, e, przy czym tak naprawdę rząd polski nie jest właścicielem tego pieniądza.
I w inflacji. Go nie, nie, nie emituje go.
Nie emituje go.
Nie emituje.
Czyli właścicielem jest bank, który tam, no nie wiem w, jak, w jakim procencie jest bankiem rzeczywiście polskim.
Yy, to teraz tutaj dochodzimy do, do czegoś takiego, ponieważ gospodarka, gospodarce są potrzebne pieniądze, to ona je wyrywa, prawda, czyli zwiększa podaż pieniądza w obiegu poprzez, głównie poprzez sprzedaż obligacji Skarbu Państwa.
No.
Bank, komer- bank komercyjny wykupuje obligacje, idzie do swojego banku centralnego, ten bank centralny mu robi zapis.
E, obligacje są warantem, czyli zabezpieczeniem te, te, tego pieniądza. Bank komercyjny, dostając ten zapis bankowy, przelewa to na, y, do, do budżetu. I taki, taki jest obieg, tak, w taki sposób wzrasta, wzrastają y, y, obiegi. Bank komercyjny y, pod zastaw y, warantów, czyli
Obligacji.
obligacji i tak dalej, ściągniętych od innych pożyczników, no, pożyczkobiorców, też może się zgłosić do banku komerc-, do banku centralnego i bank centralny mu napisze tam, że dostajesz, prawda, pod zastaw tych warantów dostajesz, powiedzmy sobie, taką, taką kwotę i ty możesz na rynku obracać. Czyli w, ty, w ten sposób następuje wyrównanie i może, może byśmy powiedzieli, no, rocznie to jest około osiemdziesięciu miliardów złotych y, przybywa u nas w obiegu, prawda, w ten sposób, że są wyciągane właśnie w ten sposób. I
Ale żeby, żeby bardziej uściślić, yy, przejdźmy do emisji yy, pieniądza przez państwo, ale ra, a raczej przez bank, który jest własnością państwa. Mówimy o tym, prawda?
tak,
Czyli yy, za, za pomocą, yy, za pomocą tych wzorów, ja przypuszczam, że to robi państwo w postaci fin-, ministra, nie wiem, finansów na przykład, oblicza na, na bazie, na bazie P K B, jakie było, jakie mamy możliwości, prawda? I, i, i nakazuje niejako wyemitowanie przez Narodowy Bank Polski takie, takie pieniądze, czy tak?
tak, tak to działało.
Który jest równy lub zbliżony, potrzebny w stosunku do wyprodukowanych, us-, wyprodukowanych towarów i usług przy, przy inflacji, która jest w okresie takim.
No dobrze, ale tu się nasuwa pytanie, kto jest właścicielem tych pieniędzy?
Właścicielem się wydaje, że wtedy jest państwo.
Tak. To, to tutaj y, dochodzimy do takiego pojęcia jak rozproszenie emisji, prawda? Tak od czasu do czasu, jak mam dobry humor, to mówię, że trzeba by wziąć, prawda, helikopter i łopatą, powiedzmy sobie, nad, y, wysypać na, y, nad, nad tym naszym krajem i byłoby to lepsze niż to, co się dzieje w tym momencie.
Wysypać.
Byłoby to lepsze. Jeżeli chodzi o formy rozproszenia emisji, to tutaj w KoRReUS-ie dyskutujemy nad tym i za, tutaj dwa są takie, takie, takie punkty widzenia. Jeden to jest taki model, jakbym to powiedział, islandzki, To jest ten model, który yy, funkcjonował u nas za tak zwanej komuny. Emisja pieniądza była traktowana jako przychód Skarbu Państwa, czyli była wsadzana do budżetu. Państwo za to budowało fabryki, drogi i tak dalej. Tak potem od czasu do czasu jakieś tam zabawki, pukawki, prawda, robiliśmy i, i tego. I, I to tak działało i Islandczycy idą w tym kierunku. My mówimy, że tę emisję pieniądza powinni dostać ci, którzy przyczynili się do wzrostu P K B, czyli przedsiębiorcy.
Lub też pracownicy.
I pracownicy, tak, pracownicy tych przedsiębiorstw, bo tak, ten pieniądz...
Jak to wyglądało?
No w sumie, w sumie my wszyscy wypracowujemy ten pieniądz.
Więc dobra.
Dokładnie.
Dobrze, więc jak to wyglądało praktycznie?
Praktycznie to jest tak, że przy pomocy formuł emisyjnych liczymy, ile tego pieniądza trzeba wydać. Oczywiście musiałoby być to mm, ujęte w karby operacji dostrajających, rozumiemy, czyli co określony czas, na przykład co kwartał obserwujemy, prawda, warunki wzrostu, wzrostu, prawda, gospodarczego i inflację, zapotrzebowanie na pieniądz i patrzymy, ile ludzi, prawda, yy, uczestniczy w programie, prawda, tym podziału tych pieniędzy i dzielimy tą kwotę przez ilość ludzi i każdy dostaje, ale, ale nie do
Tak, tak, tak. Czyli zapotrzebowanie na pieniądz.
W jakiej postaci właśnie?
ręki, nie do ręki, tylko do przedsiębiorstwa, do kapitalizowania przedsiębiorstw. Przedsiębiorcy te pieniądze tam zainwestują, prawda, wyprodukują więcej tam czegoś tego i ten pieniądz się rozejdzie po rynku do innych, do innych, prawda, e, użytkowników, prawda, i wspólników tego naszego nieszczęścia.
Mam nadzieję, że nasze, nasze spotkania, nasze rozmowy jakoś otworzą ludziom oczy na to, że można zupełnie inaczej w tym kraju gospodarować. Dziękujemy, panie Józefie. Do następnego spotkania.